Mój pomysł zmierza do tego, żeby jednak jakiś bat na sędziów sporządzić, ale żeby go nie wręczać rządowi, tylko obywatelom. W tym celu, no to w tym celu trzeba by odejść od konstytucyjnej, jednej konstytucyjnej zasady nieusuwalności sędziów. I sędzia mianowany przez prezydenta korzystałby ze wszystkich gwarancji niezawisłości, z wyjątkiem tej właśnie jednej nieusuwalności, dlatego że, ale to nie rząd by go mógł usunąć, tylko co pięć lat, to można by było powiązać z wyborami prezydenckimi, co pięć lat każdy sędzia w swoim okręgu sądowym musiałby poddać się weryfikacji ze strony obywateli. Jeśli nie uzyskałby bezwzględnej przynajmniej większości głosów obywateli głosujących, to wylatywałby z sądownictwa bez żadnego odwołania. Musiałby podać tylko dwie informacje, znaczy koniecznie musiałby podać dwie informacje na swój temat. Mianowicie, jak długo trwał proces u niego, jak długo trwały sprawy od otwarcia przewodu sądowego do wyrokowania i ile, jaki procent wyroków uchyliła mu druga instancja. Jakby chciał więcej informacji, to mógłby, ale te dwie by musiał. Otóż to byłby bat włożony w ręce obywateli. Bo jeśli by się powtarzały takie wyroki, no to sędzia, który by takie wyroki wydawał, mógłby nie uzyskać tego, tej bezwzględnej większości i wtedy jego kariera sędziowska by się kończyła. I w moim przekonaniu pięćdziesiąt lat, może nawet czterdzieści lat takiej praktyki doprowadziłoby do całkowitego uzdrowienia sytuacji w wymiarze sprawiedliwości, zwłaszcza gdyby rozciągnąć tę zasadę dodatkowo na komendantów policji i szefów prokuratur. To oni też by musieli tak, czemuś takiemu się poddawać. I wtedy by nastąpiła, nastąpiłoby większe zdyscyplinowanie, wsłuchiwaliby się w to, co obywatele o nich myślą i jak, jak oni tam dokazują. I proszę zwrócić uwagę, że obywatel może sobie wybrać prezydenta, może sobie wybrać posła, może sobie wybrać senatora, to dobrze. Ale taki obywatel jeden z drugim z prezydentem może się nie zetknąć ani razu w życiu. Podobnie z senatorem, podobnie z posłem.
A z sędzią się zetknie wielokrotnie, z komendantem policji się zetknie wielokrotnie, z prokuratorem się zetknie wielokrotnie, albo jako przestępca, albo jako ofiara przestępstwa, albo jako uczestnik postępowania cywilnego w sądzie. Więc z punktu widzenia obywatela wpływ na obsadzanie takich stanowisk jest znacznie ważniejszy niż stanowiska prezydenta. A ja nie mówię, żeby odbierać obywatelom prawo wybierania prezydenta czy parlamentarzystów, ale jeszcze je rozszerzyć właśnie o coś takiego. Jak już się bawimy w demokrację, to się bawmy.